Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym projekcie Denko. Jak zauważyliście, trochę się spóźniłam, ale w moim życiu się teraz dosyć dużo dzieje i wszystko, co się dzieje, dzieje się no niepozytywnie, powiedzmy. <clears throat> Dlatego po prostu nie miałam czasu. I tak powiem Wam szczerze, że jak widzicie, na zegarku mamy 15:37, tak naprawdę jeszcze plus 5 minut, czyli 42. I pomyślałam, bo zaraz muszę wychodzić z domu, pomyślałam, że zanim się ściemni, to polecimy z koksem i zobaczymy, co takiego zużyłam. Pierwsza rzecz to Batiste Fruity and Cheeky Cherry, suchy szampon, wszystkim znany. Wiecie co? To była ta wersja zapachowa, to była w ogóle pierwsza w moim życiu, jak użyłam pierwszy raz Batiste i jakoś tak, wiecie, mam sentyment do niej, natomiast trochę mnie rozczarowała, bo ja się przyzwyczaiłam do tych, które tak, wiecie, robią trochę kask z głowy czy z włosów i no i troszeczkę się rozczarowałam. Teraz mam te z Got to Be 2 i potem będę chciała przetestować te z Colab, więc na razie do niego nie wrócę, ale nie wykluczam, że kiedyś jeszcze po niego sięgnę. Następna rzecz, która się dzisiaj rano skończyła, to Balea żel do golenia Oriental Flower. No nie wiem, czy pachniał orientalnie, bo powiem Wam, że zapachu żadnego nie czułam. Tradycyjnie był niewydajny, ale był dobry. Co chcieć za taką małą sumę pieniędzy. Kolejne chusteczki zwilżone z Yves Rocher. Naprawdę są dobre, chociaż no nie należą do najtańszych, trzeba przyznać. Co my tu jeszcze mamy? Szampon do włosów z Gliskura, który znalazł się, czy w sumie ze Schwarzkopa, który znalazł się w ulubieńcach, który ma nadawać objętość włosom. No i ją rzeczywiście nadaje. Naprawdę fajny szampon, napchany silikonami i tak dalej, ale mogę go Wam polecić. Wiecie co, miejsca sobie nie mogę znaleźć. Ech, jestem po prostu dzisiaj wykończona. Dalej mamy kolejny produkt z Balea, po którego sięgam zawsze, jak się kończy, to kupuję kolejny, już od dawien, dawien dawna. I mowa tutaj o peelingu kremowym z pestkami moreli. Jest zdzierak, jest mocny, więc jeżeli macie cerę naczynkową, to nie będzie raczej to dla Was nic, aczkolwiek jeżeli tak jak ja lubicie i potrzebujecie raz na jakiś czas porządnego zdarcia naskórka ze skóry twarzy, to jak najbardziej polecam. Tutaj mamy Garnier Fructis, odżywka do włosów, widzicie, rozcięta, zużyta do samego końca. Powiem Wam, że ona mi troszeczkę włosy obciążała i nie do końca mi odpowiadała. To było czuć po prostu, wiecie, tą silikonową, taką mocną warstwę na włosach, więc nie sądzę, żebym do niej jeszcze wróciła. Tutaj mamy Greenland Milky Rice Milk and Vanilla Body Scrub. Bardzo fajny, to był taki, wiecie co, peeling, który Na skórze dawał wrażenie, jakbyście, nie wiem, byli gdzieś na plaży i mieli po prostu piasek na ciele. Dało się tym delikatnie wypeelingować, zapach był ładny, natomiast opakowanie po raz kolejny po prostu tragedia, ciężko się wydobywało, więc ja tu odkręciłam i tak wydobywałam, przez co zużyłam dosyć szybko, więc do niego nie wrócę. Tutaj mamy troszeczkę takie oszukane denko i jest to Balneo Kosmetyki Wellness and Spa, malinowe masło do ciała, ekoformuła. No i nie zawiera zero parabenów, SLS-ów, silikonów, sztucznych barwników, ftalanów, olejów mineralnych i pochodnych ropy naftowej. Dlaczego oszukane? Bo ono nie jest zużyte, co prawda jest bardzo mocno zużyte, ale nie do końca dlatego, że nie wiem co, ale coś mnie uczuliło od tego masła i za każdym razem jak je nakładałam na ciało, to potem robiły mi się na biodrach, tutaj na udach, robiły mi się takie czerwone krostki, które niesamowicie swędziały. I jak tylko odstawiłam, to wszystko zniknęło, także no nie zużyję go do końca. <clears throat> Szkoda, ale wiecie co, nawet powiem Wam, że miałam duże oczekiwania w stosunku do niego, natomiast ani to długo nie nawilżało, ani nie pachniało jakoś rewelacyjnie, także nie. Ja go miałam z licytacji ze spotkania w grudniu, ale... I kolejny produkt, do którego nie wrócę, z Balea, bo z czego by że innego, to jest Vital i to jest tonik do twarzy dla skóry dojrzałej z ekstraktem arganowym. Dlaczego nie wrócę? Dlatego, że on się pieni. Ja nienawidzę, jak tonik mi się do twarzy pieni i robi taką, wiecie, kleistą warstwę, więc do niego nie wrócę. Natomiast produkt, do którego zawsze wracam albo często wracam, to Listerine Advanced White. Czy muszę coś mówić? Chyba nie. Co my tu jeszcze mamy? Mamy dwa mydła do rąk. Pierwsze to Bath & Body Works Pumpkin Spice Latte. O Jezus, jak to pięknie pachniało i zapomniałam go chyba wrzucić do tego, do ulubieńców. No nie było go w ulubieńcach, a powinien. Słuchajcie, zapach obłędny, naprawdę obłędny. To był ten w piance, był wydajny, bardzo fajnie się myło dłonie i domywał wszystko. Przy czym nie wysuszał mi dłoni, bo moje dłonie są już i tak suche, więc nie zauważyłam, żeby ich stan się jeszcze bardziej pogorszył. A drugi to tutaj z Yves Rocher, z tegorocznej zimowej limitowanej edycji o zapachu gruszki i kakao. Pojemność, słuchajcie, była 190 ml z pompeczką, pompka działała bez zarzutu, natomiast produkt skończył mi się, nie wiem, w 8 dni, więc strasznie szybko, no a ja też często myję dłonie. Kolejne dwa produkty do włosów to pierwszy, do którego też już nieraz wracałam i na pewno jeszcze będę wracać, to Joanna Ultra Color System Szampon, nadaje platynowy odcień, włosy blond, rozjaśniane i siwe, bez parabenów. Naprawdę tani, bo nie wiem, on chyba 7 zł w regularnej cenie kosztuje, a w promocji piątaka. Naprawdę fajny, ma Jest taki no mocno, bardzo mocno zabarwiony na fioletowo. Rzeczywiście ściąga, niweluje ten żółty podcień na włosach. Bardzo lubię, aczkolwiek teraz mam coś innego, no bo po prostu nie miałam do niego dostępu. I tutaj drugi produkt do włosów to jest nowość ze Schwarzkopfa Color Expert Omega Plex i to była maska do włosów, jest też odżywka, to niedawno weszło do sprzedaży. To są produkty, które powinno się używać po farbowaniu włosów i ja tak też zrobiłam, jak farbowałam ostatnim razem swoje włosy, odświeżałam kolor oczywiście sama w domu, to używałam później namiętnie tej maski, ale w roli odżywki. No i wiadomo, ona jest napakowana silikonami, skład jest bardzo długi i w ogóle, ale też ma w sobie olejki i tak dalej, więc fajnie się te włosy po tej masce sprawiały takie, no były miękkie, po prostu były miękkie, tak? Także przyjemnie się używało i nie wykluczam, że jeszcze wrócę, chociaż cena chyba 5 euro, no to nie jest malutko, umówmy się, że za zwykłą odżywkę czy tam maskę to jest już spora cena. Coś z naturalnych kosmetyków i tu jest Cosnatur Multi Anti-Aging Serum z rokitnikiem dla zniszczonej skóry. To było serum, które było kremowe i można było spokojnie tylko je używać na noc, ponieważ ja używałam na noc zamiast kremu, kremu już nie dodawałam. Pojemność 30 ml, ładnie pachniało, ale ja lubię zapach rokitnika. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd mi się to wzięło. Ja go kupiłam gdzieś w którymś dyskoncie, jak kupowałam coś do jedzenia, robiłam zakupy w supermarkecie, więc nie było drogie. Nie wiem, euro za to zapłaciłam, czy euro 50, coś w ten deseń, więc myślę, że do niego jeszcze wrócę, jeżeli dorwę, a nie będę miała akurat innego serum na zapasach bądź na użytku. Tutaj coś, co dostałam od Karoliny, jest to Bielenda awokado, łagodny dwufazowy płyn do demakijażu oczu, oczy wrażliwe. To był taki ładny, zielonkawy kolor, tu możecie resztkę jeszcze zobaczyć. Pojemność 125 ml plus 15 ml gratis, czyli 140 ml. Bardzo długo go zużywałam. <clears throat> Rzeczywiście fajnie domywał te oczy, aczkolwiek też nie całkowicie. Ja potem jeszcze micelem, po umyciu twarzy jeszcze micelem przejeżdżałam, to jeszcze jakieś tam resztki miałam. Teraz nie używam, bo na pewno już zauważyliście, mam przedłużone rzęsy, mam te rzęsy już prawie 2 tygodnie, więc trochę ich wypadło. Za jakiś czas pójdę na uzupełnienie, także no teraz już takich produktów nie używam. Co my tu jeszcze mamy? Mamy trochę saszetkowych rzeczy, maseczka, która znalazła się w ulubieńcach, więc tutaj już więcej nic nie będę Wam o niej mówić. Zajrzyjcie sobie, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co o niej sądzę. Ja powiem tylko, że na pewno kupię. Coś, co dzisiaj rano użyłam z tych nowych maseczek z Garniera. Tutaj maska Aquamask nawilżająca. Powiem Wam, że ona szczypała mnie trochę na twarzy, więc do niej nie wrócę.
Kolejna maska z tej samej serii Skin Active to była Juicy Mask, czyli rozświetlająca. Ta była bardzo przyjemna i bardzo długo ją trzymałam na twarzy, ale jakiegoś mega rozświetlenia nie zauważyłam. I jedna z moich ulubionych maseczek z Koni ze złotem, ujędrniająca. Bardzo chętnie do nich wracam. I jeszcze jedna maseczka i powiem Wam, że nie wiem, co to jest za marka, bo to są te koreańskie. Aha, Petite Fée. Essence Handpack, czyli po prostu rękawiczki do dłoni, które były naprawdę bardzo fajne. Ja za to zapłaciłam 3 euro w TK Maxie, ale naprawdę było to fajne, bardzo fajnie nawilżyło moje dłonie. Co my tu jeszcze mamy? Aha, tutaj z Yankee Candle miałam dwa tarty z Cranberry Pear, które dostałam przy jakichś zakupach, czy przy jakiejś wymiance, przy wymiance z inną dziewczyną. Tutaj natomiast zużyłam Christmas Cookie. Uwielbiam, uwielbiam takie słodkie, intensywne zapachy. Zużyłam także dwie świece marki DW Home Richly Scented Candle, te o zapachu Vanilla Bean. Jak widzicie, dwie zużyte i dwie kolejne tu, o, tu stoją. Także uwielbiam, one przepięknie pachną. Kosztują 3,95 euro w TK Maxie. Nie zawsze są dostępne, ale jak są dostępne, to je kupuję bardzo chętnie. Naprawdę pokój pachnie calusieńki, calusieńkie mieszkanie po nich pachnie, a to takie malusieńkie są. I zużyłam, słuchajcie, zanim przejdziemy do kolorówki, zużyłam też dwa zapachy. Pierwszy tutaj taka miniaturka z La Rive Queen of Life, Eau de Parfum. I to jest dupe do zapachu La Vie est Belle z Lancôme. Naprawdę pachnie identycznie. Mam dużą buteleczkę, gdzieś tu za mną stoi i namiętnie używam. To jest mój taki, wiecie, zapach na co dzień. A drugi to był coś z Bondem, słuchajcie, 007, no coś w ten deseń, 30 ml. Ładny zapach, ale no taki troszeczkę orientalno-słodki, ale nie utrzymywał się na mojej skórze niestety, więc do niego nie wrócę. I słuchajcie, na sam koniec, z racji tego, że mam teraz rzęsy zrobione, no to wysortowałam wszystkie maskary, które jeszcze posiadałam. Pierwsza to jest Lovely Curling Pump Up. Chyba wszyscy znamy. Ja ją bardzo lubię, niedroga, naprawdę rewelacyjna. Druga to była z Bell Secret Tail Volume Define Mascara, którą dostałam na zlocie i ona miała taką szczoteczkę Taką o, troszeczkę dziwna, dziwnie się używało, ale była fajna. Nie osypywała mi się jakoś mocno. Maskara, którą dostałam także na zlocie z Hean, Inspire Billionaire Mascara. Taka o, złotawa. Powiem Wam, że ta była od początku niesamowicie sucha, natomiast miała bardzo fajną szczoteczkę, bo jak widzicie tutaj tylko grzebyczki są jakby do góry, a na dole no prawie, że nic nie ma, także bardzo fajnie rozdzielała, no ale niestety była niesamowicie sucha, nie wiem dlaczego. I maskara, którą przywiozłam ze sobą z Dublina, z Soap & Glory Thick and Fast Lash Extensions Effect Mascara, którą bardzo, bardzo, bardzo chętnie używałam, pomimo że ma szczoteczkę nie silikonową, tylko taką zwykłą, naprawdę bardzo ładnie pogrubiała te rzęsy. Tą myślę, że może jeszcze komuś oddam, dlatego że ona nie jest jeszcze do końca zużyta. I kolejne rzeczy, tutaj akurat nie z Rival de Loop Young Mascara XXL Lashes Base, czyli po prostu baza, którą mi się bardzo fajnie używało. Nie, tej mi się fajnie nie używało, nieprawda. Fajnie mi się używało tą z Primarka, tutaj PS Lash Primer. No ta była rewelacyjna, słuchajcie, za 3 euro była naprawdę rewelacyjna. Ta natomiast chyba za, nie wiem, też 2 czy 3 euro była beznadziejna, więc tej nie polecam, ale tą z Primarka jak najbardziej. I na sam koniec ostatnia rzecz to jest P2 Perfect Brow Fill Plus Define Slim Liner, czyli po prostu liner do brwi, który nie maluje. Bez kitu, o ile na skórze jeszcze coś pomaluję, tak na brwiach po prostu nic, kompletnie nic, dlatego użyłam go, próbowałam go użyć kilka razy i go wyrzucam. I to by było na tyle, kochani, jak zwykle duże denko, no cóż, tak to bywa, ode mnie inaczej tego nie znacie. Ja się teraz z Wami żegnam, bo muszę naprawdę uciekać. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!